Ten wynik nie wygląda źle na, na sam koniec, ale co się stało przez te pierwsze pięć wyścigów, które chyba zadecydowały o wszystkim?
Tak, <laughs> myślę, że ta plandeka też nam nie pomogła, bo ten tor <clears throat> troszkę nas zaskoczył, przynajmniej na starcie. <clears throat> Potem już chłopcy dopasowali się, bo w trasie byli szybcy. I, no i odrabialiśmy straty, chociaż trochę zabrakło.
Panie trenerze, chciałem zapytać o taką rzecz regulaminową. Nie mógł pan skorzystać z Nickiego Pedersena przez to, że w tym ostatnim musi jechać dwóch zawodników z najwyższą liczbą punktów. Czy ten przepis jest sensowny? Bo on tak naprawdę osłabia drużynę.
No nie, ja skorzystałem, <laughs> nie mogłem taktycznie zrobić jako Pedersena, no bo tak się wszystko poukładało, że nie można było, jak pojechał tam, pojechał Drabik, mieli więcej punktów, bo jeśli, jeżeli by któryś z nich miał mniej od Pedersena, to wówczas by na pewno z taktycznej pojechał w czternastym, tak?
Mhm.
No tak, tak, tak jest, no niestety, nie wszystko się da przewidzieć do końca.
Jak ze zdrowiem Gleba Czugunowa?
Trenerze,
Jeszcze nie mamy wiadomości, pojechał do szpitala, czekamy na informację.
mecz był emocjonujący, to słychać po pana głosie, głos zdarty. Co pan mówił do zawodników podczas spotkania, podczas tego pier- tej pierwszej części?
Ja dzisiaj nic nie mówiłem prawie, bo mnie gardło boli i po prostu <laughs> głos nie jest zdarty od, od krzyczenia, tylko od tego, że jestem chory. Ale ogólnie no, spokój był, poprzekładali się, potem dopasowali przełożenia i, i w tej drugiej części naprawdę wyglądaliśmy dobrze.
To jest dobry wynik. Oczywiście jest przegrana, no każdy chciałby wygrać. Niektórzy mówią, że kupili go, by go w ciemno.
Piękne porażki to nie dają punktów dużych, tak? I to jest <clears throat> problem. No teraz nie wiem, na pewno to podbudowało też drużynę. <clears throat> Widać, że mogą z mocniejszymi jechać lepiej. Pokazali, że <clears throat> z Toruniem to jakaś taka wpadka troszkę była, ale dzisiaj się nie poddali, pomimo takiego wyniku na początku. <clears throat> Zrobiliśmy, zrobili zawodnicy swoje.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Powrotu do zdrowia.
Czy tam nie doszło do jakiejś sprzeczki z Maksymem po upadku Gleba, czy po prostu to jest wypompowane?
Ja? Ja? Sprzeczka z Maksymem? No bez przesady. Tam były emocje chwila i potem, proszę zobaczyć, my z Maksymem normalnie rozmawiamy i nie ma problemu żadnego.
Czy po prostu wysoka adrenalina meczu?
No, jeszcze kolegi wypadek, też troszkę ciśnienie się podniosło i tyle, ale <clears throat> trzeba pewne rzeczy tonować, puścić, przyjść, porozmawiać na spokoju, jest okej.